Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Gram oczywiście z Bartkiem, nie zwracajcie uwagi na jego strój, u mnie po prostu się źle wyświetla. Jest to odcinek specjalny, zimowy, jest dzień przed Wigilią, bo akurat w środę jak zwykle są odcinki, to będzie Wigilia. I co, będziemy jeździć, odśnieżać, zwykłych dróg się nie da, więc będziemy odśnieżać polne. I tu mam takie maszyny, Bartka boli, no to Ursus 1614 miodowy, no miodowy, czy no żółciutki miodowy na przelocie turbo, plus samasz 3 metry. U mnie jest to Zetorek 1614 5 czerwona landryna plus samaszek. I co? Wsiadaj do bolida swojego i będziemy odśnieżać. Ja odśnieżam pierwszy, ty drugi. Ja odśnieżam z tego. Ja odśnieżam z prawej do... To znaczy, no, do prawej. To dawaj za mną. Dobra, i stąd już zaczniemy. Mogłem jeszcze dać na tył te do solenia. Czy podczepić, czy nie? Weź powiedz.
Jak chcesz.
No to dobra, będzie git tam. Nie no, fajnie idzie, ładnie mi się podoba. O, Zetorek ma ciężko. Nie no, ładnie idzie. O, czekaj, bo stanął. Czekaj, ja chyba zaraz jak tylko najadę na drogę, kupię jeszcze obciążnik szybko, żeby miał z tyłu. No, ciężko mają. No, byle do drogi dojechać i założę ten obciążnik. Co jeszcze widzowie? Tutaj tam lapsa nie będzie, to gramy na żywca, żeby to fajnie oczywiście wyglądało. I co? A, taki odcinek zimowy wleciał. Nie miałem pomysłu na inny, a i tak jest fajnie. Czekaj, czekaj, bo ja tu mam więcej do zgarnięcia. O, zbiera się lepiej. Dobra, dojadę do drogi, kupuję obciążnik. Ale mu ciężko. Co ty się tam bawisz?
Ogarniam
Dobra, dojechana do drogi. Powiedzmy. Dobra, i za nim szybkie cięcie. Wróciliśmy po krótkiej przerwie. Mamy już obciążnik. Ten to ma takie fajne do śnieżenia. O, skoro masz to dobra, dawaj stąd bierz. Ja będę z lewej do prawej. A ty będziesz to zabierał. Mogłem sobie większy obciążnik kupić. Dawaj to będę powoli jechał. No, fajny klimat świąteczny, mi się podoba. A i nie zwracajcie oczywiście uwagi, że to są rośliny, które nie powinny być, bo został to save screen dosłownie niecałe 15 minut. I nie chciałem się po prostu w takie cudawianki wychodzić. Bierze tam co?
Tak.
A ile jedziesz?
10 na godzinę.
O, to czekaj, to ja bieg do góry. No ja mam ciężej, bo ten śnieg to pcham jednak. No ja jednak trochę wolniej. O, mój jest fajny. No, on to tam weźmie sobie. Dobra, póki rozpędzony nie jestem. O. Czekaj, muszę cofnąć. I co, dopiero po świętach jakieś kolejne odcinki będą wlatywać. No. Chyba że robiłem podmiankę lekkich sprzętu, w sensie maszyny zostały, a traktory inne. W sensie no. O, powrót. No ciężko to mój ma. Oj, wyszedłem.
No mój ma ciężko. Do góry. Dobra, ja robię na to podmiankę. No to tak. Widzowie, robi się szybka podmianka maszyn, gdyż iż ponieważ Zetorek ma ciężko bardzo. No i jak widać, jesteśmy po zmianie maszyn. Tamte traktory zostały zutylizowane i mamy inne sprzęty, które powinny sobie dać lepiej radę w takim terenie. Ja mam Walterkę, Malandini. Co jest? O. Oczywiście dalej tu takie przeskoki zostają. A wiesz co? Dojedziemy... A już nie do końca. Czekaj, też zmienię na to, co ty masz. No, już jestem po zmianie maszynki, gdyż no to jest lepsze. Po prostu. I lecimy na takie odśnieżareczki. I no. Kurde, nie chciałbym tutaj timelapsa robić, ale się boję, że będzie. Trudno, najwyżej zrobię znowu. Weź trochę do prawej. O, dobra.